No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w ulubionej waszej serii na kanale. Dzisiaj po raz kolejny będę komentował, a wy będziecie oglądali i słuchali e, tego, co wyprawiają losowi gracze Warzone Solo. E, to jest wasza ulubiona seria. Jeżeli chcecie, żeby pojawiła się ona częściej niż raz na tydzień, to zostawcie proszę już teraz łapkę w górę. Tysiąc łapek w górę gwarantuje od razu kolejny odcinek, za który od razu po wbiciu tej liczby się zabieram. No a teraz już bez zbędnego gadania, moi drodzy. Cóż, pozostaje mi liczyć na to, że dzisiaj będą takie same ananaski jak zawsze, a na koncie G O L D I, bo to oczywiście tutaj się znajdujemy, jest na to szansa, jak doskonale wiecie, bardzo, ale to bardzo duża. Drodzy widzowie, niestety po raz kolejny nagranie jest jakieś upośledzone i jak zauważycie, w niektórych momentach po prostu tak dziwnie klatkuje, za co was niesamowicie przepraszam. Jeżeli ktoś wie, czemu tak się dzieje, skoro nic nie wyskakuje w programie o spadku klatek, to byłbym wdzięczny za pomoc w komentarzach. Przepraszam was, że musicie na to patrzeć, bo występuje to zdecydowanie zbyt często. Natomiast gameplay, który ujrzycie zaraz, jest na tyle, jest na tyle historyczny i mam wrażenie wyjątkowy, że nawet mimo tego to po prostu wrzucam. W kolejnych odcinkach nagrywam już innym programem do nagrywania, w którym ten problem nigdy nie występuje, więc będzie już lepiej, a za te problemy was przepraszam. Kocham was, widzowie, miłego oglądania. Gułag wygrany, więc łamię kolana najbliżej szpitala, żeby mnie tam gdzieś jeszcze może od-, odratowali później. A teraz przechodzimy już do analizy, bądź w głównej mierze mimo wszystko komentarza, e, bo to seria rozrywkowa, a nie naukowa. Przynajmniej tak mi się wydaje, że w ten sposób ciekawiej się po prostu to wszystko ogląda. Okej, moi drodzy, kto jako pierwszy nam się tutaj pojawi? Sunburn, level czterdziesty pierwszy, ale już któryś prestiż, także jest to zdecydowanie koleś, który jakąś styczność z Warzone już miał. Ma też jednego fraga na koncie. E, nie wiemy, czy to był gułag, czy to był może gdzieś tutaj zdobyty frag. E, to nie jest istotne. Ma M dwa w wersji szarej z ziemi, e, co nie jest złym trafem jak na start meczu. Ja generalnie wolę to M dwa albo w wersji szarej, albo w wersji, e, zielonej, maksymalnie chyba tej, e, niebieskiej, bo ta fioletowa i złota to po prostu czas przycelowania, mimo że ostatnio, e, poprawili to wszystko, e, no jest, je-, jest kuriozalne, tak, więc, więc wiadomo, o co chodzi. M sześćdziesiąt również znaleziono, no M sześćdziesiąt w tym setupie nie polecam zdecydowanie, wolałbym, e, radziłbym też unikać tej broni, <laughs> bo jest po prostu krową z definicji. E, no a Sunburn, e, pieniędzy za bardzo nie ma. Ktoś tutaj przed chwilą lutował. O, du- Nie tyle, co ktoś tutaj przed chwilą lotował, tylko Dragonburn. Born. Po prostu sobie tutaj chillował na schodach. <laughs> Ja pierdzielę. To jest dwudziesty poziom i to jest świeżutkie konto. Świeżutki być może gracz. Tak czy siak fraga zdobył. Oj, ale M sześćdziesiąt za Stonera. Jakieś lagi jeszcze. tysiąc pingu. Dragonborn. Kim ty jesteś, przyjacielu najdroższy? Przez szybę nie widać termowizji. Nie ma żadnej broni na blisko, nie kewuje się. No to musi być świeży gracz, co? To musi być świeży gracz. No to ten level nie jest przypadkiem. <laughs> Dragonborn nie potrafi skoczyć w okno. Ale drzwi zamyka. Okej, okej. O, Tek dziewięć. Podnieś tego teka, podnieś tego teka. No podnieś tego teka. Zrób to. Oj, oj, oj. Kurde, jestem mega ciekaw, ee, jak długo przeżyje taki gracz. Bo to jest ewidentnie nówka sztuka. Nieśmigany gracz. Przebieg praktycznie zerowy. To jest dopiero dwudziesty poziom. dwudziesty poziom równie dobrze mógł nabić w jakimś zombie, a to może być jego pierwszy mecz w Warzone. Tak to kurde wygląda, bo on nawet nie wie, że termowizji nie widać przez okna. <laughs> Oj, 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 moi drodzy, moi drodzy, no to jest to, to jest to, <clears throat> czego, czego się oczekuje na koncie G O L D I. Właśnie takich świeżutkich kont, bo to jest taka przepaść, to jest taki zupełnie inny pogląd na rozgrywkę względem naszych normalnych spotkań, że jest to piękne, ktoś tutaj łazi pod nim, zobaczmy, no broń to ma fatalną na blisko, a ten kolej... Tu dwóch gości się strzela, zobaczmy, będzie szansa dla Dragonborna i po raz kolejny wyczekując zdobywa fraga, czy zdobędzie kolejnego? Panika, panika, panika. Danilo nie żyje, ale... Twitch T V, moi drodzy, Twitch T V na takim lobby. Hamsboy zabija Dragonborna, który i tak według mnie zrobił w tym meczu e, bardzo dużo jak na jego poziom. E, no ale sami widzicie, w jaki sposób można zdobywać fragi w Warzone. Wystarczy czasami siedzieć w jednym miejscu i akurat ktoś, ktoś do was przybiegnie, uciekając na przykład z jakiegoś innego pojedynku. Hamsboy e, to było też jego pierwsze zabójstwo. Ma dosyć sporo gotówki, e, ma plecak na kewy, ma fajne bronie z ziemi. Dla mnie sytuacja fajna, teraz zaraz do niego wbije kolejny przeciwnik tutaj. Słychać drzwi, nie wiem. Stary, obróć się! Okej.
Ktoś biega pod nim, zaraz będzie wybier- wybiegał pewnie do góry. Ma martwą ciszę Hamsboy, to jest idealny moment, żeby wykonać, wykonać jakiegoś place'a z martwą ciszą. On jednak czeka, on jednak czeka wcelowany. Tam nie wiem, czy koleś próbuje sprefire'ować, czy tam się dojeżdża dwóch gości. Dojeżdża się dwóch gości, korzysta z tego Hamsboy. Ale musi uważać, bo tu zaraz prawdopodobnie jeszcze jedna osoba wbije. Dobrze, więc trzyma kąt, ale przydałoby się teraz zmienić pozycję. Chociaż to w sumie... O co chodzi z tym budynkiem? Czemu tutaj każdy wbiega do tego budynku? Co zrobił Hamsboy? Dlaczego on nie strzelał, tylko biegł i chciał skolbować? On chyba myślał, że nie ma ammo w tym, co to była, Fara albo Creek, już nie pamiętam. Ale Jezus Maria, halo, co my oglądamy? Tymczasem Maes słyszy kolejnego wroga pod sobą. To jest, moi drodzy, niemożliwe, co się dzieje w tym budynku. Nie mówcie, że on też wejdzie tutaj. Na spokoju sobie tutaj lutuje, chociaż nie jest mu ten lut potrzebny, bo ma dobre bronie. Eee, ma też satchela, ma maskę, ale musi, musi zacząć się poruszać, bo strefa tutaj dojeżdża. Eee, no także bierze auto i rotuje. Zobaczymy, gdzie zrotuje. Właśnie tutaj był przeciwnik. No teraz fajnie wyskoczyć i koleś przebiega przez otwarty teren. To byłby prosty frag dla Maesa, no chyba że nie wierzy w swoje umiejętności strzeleckie i chyba na to wychodzi, bo odpuścił kompletnie tego gościa. A nie wierzę, że go nie widział. Wyskakuje natomiast pod most. Okej, to już wiem, czemu Maes nie wierzył w swoje umiejętności strzeleckie. Wykorzystuje stana. Zmienia na Maka. On już ma swoje bronie, ma jednak problem z wybiegnięciem pod górkę. Oj, oj, oj. Czołg za czołgiem w wykonaniu Maesa. Stracił z pola widzenia przeciwnika, który był przecież na jedną kulkę. No i zobaczmy, czy tamten przeciwnik to wykorzysta, bo bardzo dużo czasu dał mu Maes. Zobaczmy, Maes teraz zmienia, przeładowuje C pięćdziesiąt osiem. No przeciwnik musi być za tym kontenerem albo gdzieś w tym krzaczku. Wątpię, żeby uciekł tak daleko. No ja bym zmienił na tego Maka, stary. No Mak jest lepszy na blisko, no musisz o tym wiedzieć. Zobaczmy, no on jest przekonany, że ten przeciwnik uciekł już tam za górkę. Ja zupełnie inaczej, mi się wydaje, że on jest po drugiej stronie tego kontenera. Zobaczmy, czy dostanie w plecy Maes? Co jest? Gdzie jest tam ten koleś? Tu jest! What the fuck?
To był najdłuższy pojedynek jeden na jeden w historii i chyba jeden z bardziej kuriozalnych, jakie widziałem, chociaż ten w wykonaniu e, streamera sprzed chwili w, w tym budynku wcale nie był gorszy, a teraz Maes w końcu się doczekał. To wszystko za długo trwało, tak? Prędzej czy później zostaniesz ukarany nawet na takim lobby za zbyt długie podejmowanie decyzji i to jest najlepszy przykład. Maes za długo szukał tamtego gościa, w ogóle nie wiadomo, czy to był ten koleś, bo może to był ten Terumikami. Nie wiem, co się tutaj dzieje, moi drodzy, ale, ale jaja są niesamowite. E, Terumikami ma na zrzut. Powinien sobie też podnieść bronię, bo tutaj są bronie Maesa i to były już dosyć fajne bronie, C pięćdziesiąt osiem oraz Maczek. E, także Terumikami, no musisz skorzystać, wariacie, musisz. No M sześćdziesiąt, nawet się nie zastanawiaj, stary, tylko klikaj. Okej, no farę wymienił na C... Ale czemu to M sześćdziesiąt? Czemu to M sześćdziesiąt? A, dobra, chyba że M sześćdziesiąt dlatego, bo ma celownik termowizyjny, który chyba graczom na tym poziomie się bardzo podoba. Mam wrażenie, że to powoduje, że oni czują, że mogą więcej w meczu zauważyć. Natomiast nie ukrywajmy, celowniki termowizyjne w obecnej chwili Warzone e, no nie mają za bardzo zastosowania. No okej, okay, jasne, pokażą wrogów, jeżeli ci nie mają e, atutu zimna krew, ale no <laughs> sami wiemy, e, jaką stratą slota jest celownik termowizyjny i jakie minusy niesie za sobą celownik termowizyjny, bo wtedy zazwyczaj prędkość przycelowania po prostu mocno cierpi. E, Terumikami wydaje mi się być jednym z gorszych graczy, jakich obserwujemy dzisiaj, bo decyzje przez niego podejmowane są kuriozalne. No i teraz postanowił sobie przesiedzieć w domku. Nie wiem, może poszedł zrobić sobie herbatę, może poszedł zrobić sobie coś do jedzenia, a może po prostu taki jest jego plan na ten mecz. Nie wiem, nie wiem co robi Terumikami, ale jest to jedna z większych zagadek ludzkości. Strefa się domyka, więc bardzo możliwe, że ktoś tu zaraz w jego pobliżu się znajdzie, rotując ze szpitala, cokolwiek. Tym bardziej, że on tutaj strzela... Strzela po ścianie? Co robi Terumikami? I potem wszystkim normalnie wychodzimy z domku i biegniemy przed siebie. Walimy z kolby w międzyczasie i giniemy w plecy. Albo nie giniemy w plecy. No, no obrócił się dosyć płynnie Terumikami, ale... Oj, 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 no nie mówcie, że on jeszcze wygra ten pojedynek. jeden H P. Wow. <laughs> Wow. Okej. To się nie dzieje, moi drodzy.
Terumikami jakimś cudem jeszcze żyje. Tamten koleś też ledwo przeżył, mimo że przecież miał dużo lepszą pozycję. No i zobaczmy, Terumikami obija po raz kolejny wroga, no ale stary, to M sześćdziesiąt, ty naprawdę tego nie czujesz, czym ty grasz w tym momencie? Wow, drugi raz zbity K F, no i co, Terumikami robi podjazd. Nie, jednak nie podjazd, bo, bo musi przeładować krowę. Tamten koleś może już nie mieć kewów, także nie zdziwiłbym się, gdyby Terumikami ten pojedynek mimo wszystko wygrał. Szuka przeciwnika, to termowizja czuje, że jest dla niego bardzo ważna. Kompletnie z dupy termity, okej. No i teraz zaczną się problemy, gdy się spotka z tym kolesiem na blisko, bo M sześćdziesiąt tego pojedynku nie wygra na blisko, mimo że nie wiem, co tam ten koleś ma. E, zobaczmy. Zobaczmy, co robi tamten koleś. Może zrotował gdzieś dołem? Na to wychodzi. <clears throat> Jaja, jaja jak berety, moi drodzy. Te pojedynki jeden na jeden tutaj trwają kilka minut. To jest naprawdę nieprawdopodobne. No nie, no tu nie ma tego gościa, stary, no. Może gdzieś tutaj? No też mógł w sumie w prawo gdzieś tam obiec. No nie wiem, nie wiem. Je, i jest to, moi drodzy, sytuacja naprawdę <laughs> bardzo dziwna. Terumikami teraz bardzo chce znaleźć tego kolesia, bo poczuł, że jest w stanie go zabić. No ale wychodzi na to, że chyba się już nie odnajdą. A była taka szansa, panowie, na fraga. Ktoś z was mógł zdobyć kolejnego fraga w tym meczu. Ale no cóż, nie udało się, moi drodzy, nie udało się, moi drodzy. trzydzieści jeden osób do końca. Jeden frag na koncie Terumikamiego. E, moim marzeniem jest to, żeby ktoś go zabił, żebyśmy poglądali kogoś innego, bo nie będę ukrywał, że jest to jedna z dziwniejszych osób, jakie obserwuję. Zupełnie niezrozumiałe decyzje, zupełnie niezrozumiane, zrozumiałe zachowania. O! Jest kolejny rywal. Movementu zero. Ale udaje się Terumikamiemu uciec za górkę. Natomiast tutaj domyka się strefa, więc siłą rzeczy będzie musiał rotować do strefy, a droga jest dosyć długa, więc nie ukrywam, że Terumikami jest teraz w dosyć niedobrej sytuacji, tym bardziej, że biegnie teraz w stronę strefy. On co prawda ma maskę, ta strefa jest też co prawda wolna, ale sami rozumiecie, o co chodzi w takich patowych sytuacjach wśród graczy na tym poziomie. Terumikami wyczuł szansę na kolejnego fraga w tym meczu. Co ty masz z tą kolbą, stary? On myli te przyciski, czy o co tu chodzi? On chyba myli przyciski. Kompletnie nie zdaje sobie sprawy z tego, że go ktoś tutaj zaraz zauważy z przodu, to będzie w takiej dupie, że to się w dupie nie mieści. No ale na jego szczęście nikt go jeszcze tutaj nie wyhaczył z przodu. Więc zobaczmy, czy się uda. Po raz kolejny walimy kolbą w powietrze. Może to jest jakiś okrzyk bojowy, jakieś zachowanie bojowe.
Prawdopodobnie tak. No, Terumikami, kolego. Kolego. Oj, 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 kolego. Ty jak tu będziesz biegł tym train station, ja bym się nie zdziwił, jakby się zgubił na tym train station. No, na jego szczęście ta strefa jest wolna. Na jego szczęście ta strefa jest wolna, bo tu nie trzeba mieć żadnego movementu, żeby tę strefę przewyższyć. A ten koleś tym autem tak jakby... Nie, on się strzela z kimś innym. Okej. No są tutaj przeciwnicy przed nim, także Terumikami no musi liczyć na to, że nikt go nie zauważy. Bo zobaczcie sami, jak dużo jeszcze do przebiegnięcia ma ee, koleś, którego obserwujemy, ale wychodzi na to, że mu się uda. Teraz jakaś próba slide cancela, nie za bardzo udana, ale no powiedzmy, że, że działa, że działa. dwadzieścia cztery osoby do końca. Biegnięcie w linii prostej. <laughs> Okej, będzie próba ostrzału pojazdu? Nie, nie będzie próby ostrzału pojazdu. Próbuję kogoś tutaj złapać teraz dobiegającego do strefy. Tyle, że on sam jeszcze nie dobiegł. No nie, no stary, oni się tam zabili. Oni się tam zabili. Nie wiem, ciekawe jest to, moi drodzy, e, ten sposób jakby myślenia takich graczy, tak? Oni zupełnie inaczej na to wszystko patrzą. No Terumikami gra też na myszce zdecydowanie. Bo te ruchy są takie, mam wrażenie, że ma za wysoką czułość na myszce. Tutaj jakiś flex, jakiś trzysta sześćdziesiąt. Jest naprawdę, jest naprawdę tajemniczo. Udaje się dobiec do strefy. Próba rozbicia okna. Ok, no przynajmniej wie o tym, że termowizja nie działa przez okno. Jest, jest jakiś progres względem poprzednich graczy. trzynaście tysięcy dwieście, obok ma sklep. No to jest jakby idealna chyba, idealny moment, żeby sobie stary wziąć swoje bronie w końcu. Bo przypomnijmy, Terumikami dalej nie ma nawet atutów swoich. I cały mecz w sumie polega na tym, że on dobiega do strefy na ostatnią chwilę. Dostaje gdzieś tam lekki ostrzał. O, tutaj jest dwóch przeciwników, to może się źle skończyć, bo ten trak wyskakuje przeciwnik. Wyskakuje przeciwnik, który nie wiem jakim cudem nie zdobył tego fraga, ale fraga na Terumikami w końcu zdobywa Mox Fanatic i w końcu zmieniamy obiekt naszej obserwacji. Dwa fragi na koncie. A K czterdzieści siedem i dziewięć tysięcy dziewięćset gotówki. Szybko rotuje do strefy. Oj, ta strefa jest tak otwarta, że tutaj <laughs> będzie naprawdę pojedynek na tego, kto się jak najlepiej skampi. Obrzydliwa ostatnia strefa.
No ale zobaczmy, bo niekoniecznie Mox Fanatic jeszcze w tym meczu za długo pożyje. Na razie ściga się z innymi autami. W ogóle zobaczcie, ile tu pojazdów się zebrało. Tutaj musieli podojeżdżać ludzie do strefy i teraz czekają gdzieś za, za, za tymi, za drzewami. No to to jest jakby sto procent. Nie wierzę, że tutaj nikt nie kampi za tymi drzewami. Mox Fanatic próbuje kogoś być może znaleźć, ale musi uważać, bo nie ma systemu trofi. Jeżeli ktoś tutaj umiejętnie wyrzuci C cztery, cokolwiek za tego drzewa, no to będzie po Mox Fanaticu. Ale na razie nic takiego nie ma miejsca. Zobaczymy więc, jaki jest plan. Czy będzie sklep odwiedzany? Nie, sklep też nie będzie odwiedzany. No mamy, moi drodzy, Forza Horizon zamiast, zamiast Warzone. No ale co zrobić? Okej, postanowił zniszczyć pojazd. No i jest to jakaś taktyka. czternaście osób na takiej strefie, prócz Mox Fanatica. To będzie się ciężko znaleźć jeszcze. To będzie się naprawdę jeszcze ciężko znaleźć. O, w końcu kogoś znajduje Mox Fanatic i to będzie zabójstwo pojazdem Diavolo Bianco. Liczył na to, że jakimś cudem ominie, ominie ten wypadek z re, re, tym, z rowerem, ale niestety się nie udało. A teraz ostrzał Moxa Fanatica ucieka. No teraz przydałoby się, stary, wyskoczyć, gdzieś skewować. Tylko no właśnie, wyskakiwanie w takim miejscu i kewowanie się jest równie ryzykowne co takie jeżdżenie, bo no tutaj no musi ktoś być, no tutaj kto... musi ktoś być. I jest. Mike dwa jeden jeden sześć siedem, który tutaj, no być może strzał życia. Być może strzał życia. Mike teraz ma kolejnego wroga na zrzucie. No to będzie łatwy frag. No ma stary, masz semteksy, rzucasz mu dwa semteksy, no właśnie, tylko za późno. Tam ląduje jeszcze kolejny. Strasznie długo to trwa, panie Mike. Pat, no mogłeś tutaj dwa fragi zrobić, stary. Oj, M cztery bez tłumika, Mike, Jezu, co to jest za festiwal czołgów? Co to są za bronie? Boże święty. Mike z sytuacji, gdzie powinien zdobyć dwa fragi, nie zdobywa ani jednego, jeszcze prawie ginie. I laguje mu chyba grę! Mike, wracaj! Wracaj do nas! Nie! Na domiar złego Mike jeszcze miał problemy z internetem i go wywaliło za mapę. <laughs> A to oznacza, że Alino Prato z dziesięcioma fragami żyje dalej. No i wychodzi na to, że obserwujemy jedną z lepszych osób w tym lobby, Kar dziewięćdziesiąt osiem K oraz... Nie, jednak nie Kar dziewięćdziesiąt osiem K. Zmienił teraz Kara na... na Farę. Zabija Polaka bystrego.
Więc niestety Bystry poległ na samym końcu gry, a szkoda, jakiś polski akcent mamy, ale nie taki, jakbyśmy oczekiwali. E, tak czy siak, no Alino Prato powinien tutaj zginąć, gdyby Mike po prostu nie zrobił tego, co zrobił. E, jedenaście fragów, cztery osoby do końca na tej strefie, ma pojazdy ewentualnie, żeby za czymś się schować, ale musi uważać, bo coś widzę, że tutaj dużo ludzi lubi grać R P G-iem na tym poziomie, więc stanie za takim pojazdem jest dosyć ryzykowne. Tak czy siak, no wydaje mi się, że Alino Prato powinien ten mecz wygrać, mimo że strefa teraz nie jest na jego korzyść, to no jedenaście fragów już w jakiś sposób zdobył. Musi po prostu liczyć na to, że nie dostanie od nikogo tutaj głowy, a chodzenie takie na kucaka jednak powoduje, że tę głowę dostać może. Podnieś stary setę saczele i tą maskę. Czemu tego nie robisz? Dziwne decyzje po raz kolejny w tym meczu, ale już to pozostawię w ciszy. Nie chcę cały czas mówić o tym samym. Sytuacja top cztery. Trzech przeciwników na tej strefie prócz Alino. Zobaczmy, czy uda się ten mecz wygrać. To ktoś tam chyba mignął mi na górce. Ktoś za tą górką jest. Musi Alino uważać, bo tutaj ludzie mają nad nim teraz high ground. No i zobaczmy. Idealną sytuacją dla niego byłoby to, żeby ludzie zaczęli się strzelać i on wtedy na trzeciego, na partyzanta wbija i dobija ewentualnie jednego z nich. A tutaj musi uwa- musisz uważać, stary, na prawą stronę. Musisz tu uważać na prawą stronę. Tutaj ktoś na pewno jest za tą górką. No nie wierzę, że nie. Patrzcie, tak jest tutaj przeciwnik. Alino go znajduje. Ale wcześniej zauważył go Fanatic Erfinta. I to Fanatic zabija Alino. I to Fanatic staje przed ogromną szansą na zwycięstwo w tym meczu. Ma bardzo dobrą pozycję Fanatic. To są cztery fragi na jego koncie. Widzi nawet na B S P ostatniego wroga. Po prawej stronie, stary. Na B S P widzisz! Widzisz na B S P! Obróć się w prawo! Czy on tego nie widzi? On nie ma minimapy włączonej, czy co? Co jest? O, teraz chyba zauważył. No come on. No come on, jak ty to strzałkujesz. Wiesz wszystko, wiesz, gdzie jest koleś. On musi do ciebie dobiec. Wceluj się w ten punkt, stary, i masz wina. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe, kogo my oglądamy. I czy... Jeszcze oddał mu pozycję lepszą. Co jest? Nie no, jak to przegra Fanatic, to ja w to nie uwierzę, moi drodzy. Miał wszystko. Miał go na B S P. Gdzie ty rotujesz? Oh my god.
To się nie dzieje. To się nie dzieje, widzowie, chociaż jest teraz szansa, że na plecy wejdzie fanatyk swojego rywala. Zobaczmy. Widzi go już teraz za drzewem. No musisz, musisz to wykorzystać, stary! Brawo! Brawo! Standardowo na samym końcu jesteśmy na stronce, która pokazuje nam statystyki tego lobby. Średnie K D zero sześćdziesiąt. Wczytało praktycznie wszystkich graczy z tego meczu. No, jakbym miał oceniać po poziomie ludzi, których obserwowaliśmy, to powiedziałbym, że to było najsłabsze lobby, jakie obserwowałem, bo tutaj praktycznie nikt nie ogarniał gierki i nie ma w tym nic złego, ale no już miewaliśmy w tej serii chociaż jak, jakichś graczy, którzy wiedzieli, co jest pięć, tak? A tutaj nikt nie wiedział, co jest pięć. Ehm, najwyższe K D w lobby miał Dopey Mouse, który zdobył tylko jednego fraga i to było też bardzo niskie K D, bo jeden kropka jedenaście. E, a najwięcej fragów w meczu zdobył Alino Prato. Tego się spodziewałem, zginął on jednak a, no, w samej końcówce z jedenastoma fragami, zakończył ten mecz. E, a osoba, która wygrała ten mecz, e, czyli... Co? Aha, tutaj coś źle pokazuje, no ale wygrał mecz oczywiście ten Fanatic Erfinta, to miał K D zero trzydzieści pięć, także no pasował mi na to K D, tak? Pasował mi na to K D, pasowało mi jego zachowanie na to K D. To był normalny, nowiutki, świeżutki gracz, który nie ogarnia gierki. Nie ma w tym nic złego, ale ciekawie jest popatrzeć i się troszkę poirytować, podenerwować, patrząc, co robią gracze na tym poziomie. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, zostawcie proszę łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli chcecie być powiadamiani o tego typu filmach. Pamiętajcie również o dzwoneczku przy subskrypcji, wtedy częściej do was te powiadomienia dochodzą, a ja już się z wami żegnam, życzę wam miłej reszty dnia, no i wbijajcie na mojego Twitcha ewentualnie już teraz, bo prawdopodobnie w tym momencie jestem na żywo. Tyle ode mnie, do usłyszenia już jutro, mówi Goldzor, na razie.